29. edycja konkursu na plakat bezpieczeństwa pracy pod tytułem Biozagrożenia dzisiaj dobiegła końca. Właściwie dobiegł końca pierwszy etap konkursu, etap naboru prac, etap prac jury, oceny prac przez jury i wyboru prac do nagród głównych i do wyróżnień. Teraz rozpoczynamy etap drugi, czyli wystawę pokonkursową. Celem konkursu było nie tylko stworzenie prac, które będą niejako opowiadały o problemie, o zagrożeniu koronawirusem, właściwie o zagrożeniach biologicznych współczesnych, ale także zainspirowanie artystów, plastyków do spojrzenia na ten temat, do pokazania, jak oni rozumieją ten problem, to zagrożenie i w jaki sposób chcieliby komunikować tę tematykę do społeczeństwa.
Idąc na dzisiejszą wystawę, zastanawiałem się właśnie, czy plakaty dotyczące zagrożeń biologicznych stanowią element bezpieczeństwa i higieny pracy i czy w ogóle dzisiaj, w XXI wieku, jest potrzeba dalszego uświadamiania Polek i Polaków z zagrożeń biologicznych. Przysłuchując się społecznej dyskusji, doszedłem do wniosku, że chyba niestety potrzebna nam dzisiaj jest ponownie bardzo szeroka debata informująca i uświadamiająca z zakresu biozagrożeń.
Plakaty przedstawione w tej edycji konkursu Biozagrożenia są bezwzględnie plakatami z zakresu bezpieczeństwa i higieny pracy. Takie wizualne podejście bardzo, bardzo pomaga w dotarciu tutaj do pracowników w zakresie bezpieczeństwa i higieny pracy.
29. edycję konkursu na plakat bezpieczeństwa wyróżnił przede wszystkim temat i skala tego konkursu. Na konkurs wpłynęło 375 prac, najwięcej z dotychczasowych edycji, a skala jest także największa, bo dotyczy praktycznie nie tylko całego społeczeństwa w kraju, ale dotyczy praktycznie całego świata zagrożonego w tej chwili koronawirusem, czyli mówimy o problemie pandemii.
Oczywiście forma tego konkursu była taka, że ułatwiała wysłanie, dlatego że nie chodziło nam o fizyczną postać tego plakatu, tylko o jego zapis cyfrowy. Natomiast tak czy owak ta ilość mówi o tym, że ludzi to obchodzi. Konkurs Centralnego Instytutu Ochrony Pracy wytworzył sobie własne grono ludzi, którzy są tym konkursem zainteresowani. I mówiąc o tym, czy rozpoznawalne są nazwiska, więc niektórzy twórcy plakatów, obecnie bardzo dobrze znani, wyrośli na konkursie ciopowskim.
Chcieliśmy, żeby ta wystawa była różnorodna, I to różnorodna, jeżeli chodzi o tematykę prac, ale również jeżeli chodzi o właśnie tą treść, żeby pokazywała różne oblicza zagrożeń, żeby zarówno opowiadała, jak i przestrzegała, żeby pokazywała trochę rzeczy strasznych, a trochę rzeczy zabawnych, żeby części osób kojarzyła się być może z plakatami znanymi z przeszłości. Takie plakaty też są na wystawie w takiej stylistyce, co również budzi różne emocje, bo dla części osób to jest właśnie największy plus tych prac, dla części to jest minus.
Najciekawsze dla mnie to są te, które pozbawione są na przykład komputera, komputerowej pracy, kiedy czuć rękę artysty, człowieka, który kiedy są różne środki wyrazów użyte.
Plakaty z założenia mają się pojawiać w miejscach pracy, więc te miejsca pracy są narażone na różne zagrożenia, nie tylko te związane z wirusem i z obecną sytuacją.
Mój pomysł polega na bardzo prostym skojarzeniu. Skojarzeniu sytuacji epidemiologicznej, jaką teraz mamy, sytuacji COVID-19 z grą domino. Wiadomo, że w momencie, kiedy ustawia się kostki domino, to przewrócenie jednej kostki powoduje całą lawinę i powoduje, że cała konstrukcja zostaje zniszczona. No i COVID efekt jest tym samym, co efekt domina.
Na plakacie znajduje się klawiatura, właściwie taki uproszczony schemat klawiatury i ręce, które są takimi symbolicznymi rękoma użytkownika, który korzysta z klawiatury. Klawiatura jest czerwona i tak samo fragment dłoni, czy palców właściwie jest czerwony, co ma jakoś sugerować to przenoszenie się drobnoustrojów żyjących na klawiaturze, czy które mogą się znajdować na klawiaturze, na nasze ręce. Natomiast zamiast liter na klawiaturze pojawia się tam hasło dotyczące właśnie biozagrożeń, czyli tego, że klawiatura mimo wszystko jest takim miejscem, czy takim przedmiotem, na którym może żyć dość dużo bakterii.
Wizualna forma plakatu mówi więcej niż 1000 słów, ponieważ myślę, że niewiele jest osób, którym chciałoby się czytać po 1000 słów, żeby dowiedzieć się, jak bardzo coś jest niebezpieczne. Natomiast plakat działa w ten sposób, że spojrzawszy na niego raz, od razu działa na wyobraźnię. I taka jest rola plakatu.
Same słowa są tylko pustymi słowami, one niczego nie budują. Natomiast jeżeli ludziom pokaże się, zwróci się uwagę na konkretne rozwiązania, fakty, przy tym inaczej na to reagują.
Chciałem serdecznie pogratulować wszystkim uczestnikom konkursu i wystawy oraz laureatom zdobycia wspaniałych trofeów. Chciałem przeprosić, że nie robię tego osobiście. Jeszcze raz serdeczne gratulacje, wszystkiego dobrego, przyszłych sukcesów Podobnych lub jeszcze większych. Dziękuję bardzo.
Konkurs został zorganizowany przez Centralny Instytut Ochrony Pracy, Państwowy Instytut Badawczy, pod patronatem Ministerstwa Rodziny, Pracy i Polityki Społecznej, Ministerstwa Kultury i Dziedzictwa Narodowego oraz Ministerstwa Cyfryzacji oraz Głównego Inspektoratu Pracy. Sponsorem tej edycji konkursu była firma Gaz System SA.